Nareszcie przyszła pora na typowy przegląd informacji ze świata Battlefielda 2042. W tym materiale dowiecie się m.in. o komunikacie DICE odnośnie startu sezonu pierwszego, zmianach w portalu, farmach PD i ograniczeniach na serwerach, kwestii starej tablicy wyników, KD ratio czy zmianach w rozgrywce. Do tego wyciągnięto wnioski odnośnie komunikacji ze społecznością oraz możliwe dodanie operacji Metro w przyszłości. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Przy starcie wczesnego dostępu na stronie Battlefielda pojawił się pewien artykuł przygotowujący nas na pole walki w 2042 roku. Jeden z punktów jest jednak całkiem interesujący, bowiem traktuje o zbliżającym się sezonie pierwszym w ramach usługi Live Service. Tylko przypomnę, że w każdym roku wsparcia gry ujrzymy 4 sezony, a każdy z nich wprowadzi własną przepustkę bojową, nowego specjalistę, nowy krajobraz w postaci zapewne jakiejś nowej mapy, a także nową zawartość i możliwości w Battlefield Portal. Tom Henderson twierdzi, że operacja Metro z Battlefielda 3 jest bardzo prawdopodobna w jakimś stopniu, a operacji Blokada nie jest natomiast pewny. Ciekawe, czy i tym razem informacje insidera się potwierdzą, na pewno myślę, że nikt by nie oponował. Więcej informacji na temat sezonu pierwszego poznamy jednak na początku 2022 roku. Na oficjalną premierę 19 listopada, bo tylko przypomnę, że teraz mamy taką prapremierę ze wczesnym dostępem, otrzymamy taki przedsezon, który będzie zawierać wszelkiego rodzaju misje cotygodniowe z nagrodami oraz wszelakie rotacje z czasowymi trybami w portalu. Jaka to jednak będzie zawartość, na razie nie wiadomo. O wszystkim jednak będę Was na bieżąco informować, dlatego zapraszam do stawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby tego nie przegapić. A teraz przejdźmy dalej. Portal fajnie się rozwijał względem różnorodności trybów oferowanych przez społeczność, aż tu nagle odkryto, że da się stawiać serwery, na których zabijało się masowo boty, które miały jedynie 1 HP i w ten sposób w bardzo szybkim tempie zdobywano punkty doświadczenia i odblokowywano broń. Po 2 dniach DICE zainterweniowało i w ramach walki z tzw. farmami punktów doświadczenia wyłączono możliwość zdobywania PD na wszystkich grach w portalu oprócz ich dedykowanych opcji widocznych w menu głównym. Fallout Warfare i Hazard Zone wszystko działa po staremu, jedynie w trybie solo lub kooperacji zmniejszono PD. Działanie jest oczywiście przejściowe do czasu wypracowania blokady przeciwko tego typu farmom. Jeden z prominentnych deweloperów DICE, Alexander Grendal, dał nam znać, że obecny brak współczynnika KD jest przejściowy i zapewne zostaną wprowadzone w późniejszym terminie jakieś zmiany w tym aspekcie. Szczerze powiedziawszy, to trochę groteskowo się to czyta. Inny pracownik DICE dodał, że podobna implementacja spotka VoIP oraz inspekcję broni zapewne w podobnym kształcie co w Battlefieldzie 5. Taki los nie spotka natomiast starego typu tablicy wyników. Projektant broni twierdzi, że nowy schemat jest zdecydowanie lepszy, ale w jego obrębie jest wiele rzeczy, które można po prostu zrobić lepiej i tak też będzie ciągle czynione.
W filmie z wersji przedpremierowej mówiłem, że względem bety poczyniono zmiany w aspekcie rozrzutu i odrzutu broni, co sprawiło, że stały się one bardziej w cudzysłowie żywe. Florian Drangsy odpisał na Twitterze kilku użytkownikom, którzy twierdzili, że nie czują oni broni i nie są przekonani co do pewności jej działania. Akurat tutaj jest to troszeczkę trafne spostrzeżenie. Deweloper podziękował za poruszenie sprawy i zapowiedział, że przyglądają się już broni w kontekście rozrzutu pocisków, ale daty aktualizacji nie może jeszcze podać. Podobnie będzie z mechaniką ślizgów, która mimo że została poprawiona i osłabiona od bety, to nadal zostanie poddana kilku tweakom. Senior Game Designer Rob Donovan potwierdził, że Ripple Effect Studio, czyli dawne DICE LA, nie planuje wspomagania podboju i przełamania w edytorze logiki. Tylko przypomnę, że jest on dostępny dla TDM-a i trybu wszyscy na wszystkich. Tłumaczone jest to niemiłymi doświadczeniami, które mogłyby potencjalnie wystąpić. Troszeczkę dziwne. Dyrektor generalny studia Christian Grass oznajmił, że planują oni dodać również w przyszłości szturm dla map z segmentu All Out Warfare, czyli zwykłej 2042. Swoją drogą całkiem fajnie, bo można było stwierdzić, że brakowało tego szturmu na tych nowych mapach, który jednak jest takim trochę korowym trybem dla całej serii. Użytkownicy posiadający usługę EA Play mogą odebrać interesujące bonusy. Pierwszym z nich jest animacja broni białej, którą można odebrać na premierę. W grudniu będzie to malowanie do F-35, w styczniu 2022 roku zawieszka do broni, a w lutym skin do broni. Reszta nagród zostanie podana naturalnie później. Electronic Arts i DICE zrobiło w ostatnim czasie progres w komunikacji ze społecznością. Stworzone zostało specjalne nowe konto na Twitterze poświęcone wszelakim błędom, stanie technicznym gry oraz nadchodzącym patchom. Za jego pośrednictwem można było dowiedzieć się o niedawnej godzinnej awarii serwerów, czy chociażby konserwacyjnej aktualizacji, która nie wymagała pobierania. Zredukowała ona liczbę błędu wyskakującego m.in. przy dołączaniu na serwer. Mniejsze poprawki ciągle mają miejsce, podobnie zresztą jak detekcję błędu, więc tak naprawdę duży krok naprzód, jeśli chodzi o sam dialog z fanami. I to generalnie tyle, moi drodzy. Dajcie znać, jak wasze kolejne doświadczenia z rozgrywką, a w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!